Sensacje Ameryki dwa tysiące dwudziesty drugi odcinek jeden, Rozrost nacji. Na początku powstał Teksas, Kalifornia i florydzki kartel, potem dołączyło K F C. Nowa Republika Kalifornii zaczęła rozrastać się w kierunku północnym, chcieli oni zabrać cały dostęp do Pacyfiku innym krajom. K F C zaczęło ekspansję na zachód w obawie przed Teksasem, który mógł dotrzeć do trójstyku Mississippi. Teksas kierował się do trójstyku Mississippi. Florydzki kartel powoli rozszerzał się w kierunku północnym i zachodnim. Potem dołączyła falanga rutorowa. Zajęli oni Maryland. Następne były syndykaty Stanów, zajęły one Michigan. Potem dołączyła Republika Palenia. Zajęła ona Mississippi stan. Wszyscy startowali swoje nacje, K F C zbudowało miejsce do kurczaków, Teksas się militaryzował. Obawiając się ataku, K F C zaapelowało o pomoc od innych krajów. Syndykaty zaproponowały pomoc i zagwarantowały niepodległość. Teksas zbratał ze sobą Mississippi, szykując się militarnie. Florydzki kartel szedł w kierunku zachodu i chłodno spoglądał na sytuację. Florydzki kartel zbratał się z Kalifornią w celu umocnienia swoich sił. Napięcie na razie było średnie, aczkolwiek można było wyczuć konflikt gdzieś na horyzoncie.